Dlaczego tak ciężko zauważyć, że jest się uzależnionym? Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o tym i postaram się wytłumaczyć Wam w prosty, jasny, klarowny sposób, jak to działa, jak to funkcjonuje, dlaczego dopiero jak musimy stracić wszystko, musimy paść na same dno, musimy walnąć o beton, stracić rodzinę, pieniądze, zdrowie, musimy wylądować w szpitalu, wtedy zaczynamy się zastanawiać nad tym, o kurde, coś jest nie tak. O, ja muszę się przyjrzeć temu. A może coś jest nie tak z moim uzależnieniem, może za dużo piję, może za dużo, za dużo zażywam narkotyków. Dlaczego musi się stać jakaś tragedia? Przecież są dzisiaj metody, są możliwości, żeby to sprawdzić i zobaczyć, czy jesteś uzależniony już o wiele wcześniej, przed tą tragedią, przed tymi wszystkimi czynnikami, przed tym, jak rozwala ci się całe twoje życie, na które pracowałeś większość swojego życia. I taka sama sytuacja była u mnie, jak pamiętam, że musiałem spać na same dno, obudzić się w ręką w nocniku i wtedy mówię, kurwa, to jest uzależnienie jednak. Czemu nikt mnie nie nauczył tego, nie powiedział wcześniej, nie pokazał mechanizmów, nie pokazał mi schematów uzależnienia i nie wytłumaczył w prosty sposób, że Krystian, uważaj, coś może zaraz się stać, coś zaraz pierdzielnie, zaraz może być tragedia, możesz nie wytrzymać tej presji, tych emocji i możesz coś sobie zrobić. I prawie brakowało do tego, żebym, żebym dzisiaj nie stał przed wami, ale dlatego też jestem tu, żeby i staram się wytłumaczyć wam w prosty, klarowny sposób, jak działa to uzależnienie, dlaczego jest tak ciężko je zauważyć, złapać i powiedzieć i przyznać się do tego, kurde, jestem uzależniony, chcę coś z tym zrobić. Podam taki przykład mechanizmów uzależnienia, czyli takiego rozumowania osoby uzależnionej. Mamy teraz aktualnie w ośrodku trzy czy cztery osoby, faceci akurat, są w związkach małżeńskich i słuchajcie, oni tu na terapii przyznali się do swojego uzależnienia, ale tutaj na terapii okazało się, że prawdopodobnie, to jest hipoteza na razie, ale już widzą, bo ich edukacja idzie do góry, ich świadomość o chorobie, chorobie idzie do góry, ich jakby kompetencje, nauka, wiedza idzie do góry, więc więcej widzą. Widzą rzeczy, których wcześniej nie mogli zauważyć, bo ich nie wiedzieli, że są. Proste, tak? Więc to jest normalne, normalnie w tej naszym rozwoju o, o naszym świadomości na temat uzależnień. I wiecie, co się okazało, że oni to oni, oni są uzależnieni, tam rodzina ich e, mówiła, że piją za dużo, tracą wszystko, nie wstawają do pracy, e, dzieciaki, tata wróć, nie, nie chcę, żebyś pił i tak dalej, i tak dalej. Więc same niepowodzenia i różnego rodzaju zagubienie w życiu. Ale co się okazało, że oni tu tak siedzą z nami parę tygodni już i mówią: Krystian, ty ale tak jak wy tłumaczycie, mówicie wszystko, jak to wygląda, dajecie nam fajną psychoedukację, pokazujecie te wartości, które są w tym trzeźwym życiu i pokazujecie, jak mechanizmy działają naszego funkcjonowania. Ty to moja żona też jest uzależniona. A, a, a ile jesteś z nią? No dwadzieścia, trzydzieści lat, różnie te związki są. No, ty, ale ja nie wiedziałem, że moja żona jest uzależniona. Ale dlaczego? Ja, jak? Ale jak? Ja mówię, no, no jak? No tak. <laughs> Słuchajcie, no jeżeli jesteś osobą uzależnioną, to ta druga bardzo często się dostosowuje lub jak jesteś osobą uzależnioną i my jesteśmy bardziej uzależnieni, w cudzysłowie bardziej, że więcej, więcej pijemy, no to wiadomo, że ta osoba, która jest mniej uzależniona, jest bardziej schowana, jej nie widać. Ona jest skitrana. Może pić, bo nie widać, bo ty pijesz. Wszystkie oko Mordoru, słuchajcie, ring, Lord of the Ring, jest skierowane na nim. Tak? On jest najgorszy. I nie widzimy, jak ta choróbsko ładnie pod, podkręca i wychodzi obok. I dzisiaj wytłumaczę mniej więcej, jak to poznać, o co tu chodzi. Zauważyłem jedną rzecz, że bardzo często trzeźwiejąc widzimy, jak osoby, które nami się otaczają, czyli żyją, funkcjonują, są tak samo uzależnione jak my, tylko na innym levelu. Lub nie widzieliśmy tego, lub one nie chcą widzieć, lub są w mechanizmach ten sam mechanizm. Teraz na czym to polega? Jak rozpoznać osobę, która jest uzależniona od substancji, a która nie jest uzależniona od substancji? To jest bardzo taka cienka granica, o której dzisiaj Wam powiem, e, ponieważ jest istotna w trzeźwieniu, ponieważ może ten filmik pomoże Wam podjąć decyzję, żeby to sprawdzić. Może ten filmik pomoże Wam podjąć decyzję, żeby pójść do terapeuty, żeby pójść do specjalisty, żeby zobaczyć, czy jest z Wami wszystko ok. Czy może nie. Albo może zwrócić uwagę. Może nie jestem uzależniony, ale będę uważał, bo tylko i wyłącznie wiedza na temat uzależnienia pozwoli nam z nią walczyć, przeciw, przeciwdziałać, żebyśmy się obronili przed tym. Wtedy to ma sens. Żeby to zrozumieć, to musimy zrozumieć pewne kwestie uzależnienia. Słuchajcie, pamiętajcie jedno, że ja dzisiaj, jako Krystian Nagaba, który jest już siedem lat, nagrywając ten filmik, mam jestem siedem lat trzeźwy, ale moje dzisiejsze jakby misja i wizja tego wszystkiego, co ja robię, to jest totalna abstynencja od wszystkich środków psychoaktywnych, które zmieniają twój sposób myślenia w sposób nienaturalny. A mianowicie nienaturalny to są właśnie alkohol, narkotyki, czy różnego rodzaju tabletki, substancje, które powodują to, że ty nagle z, z minuty na minutę, z pół godziny na godzinę zmieniasz swój stan myślenia. To jest, ja totalnie żyję w abstynencji, totalnym, ze względu na to, że widzę różnicę, jak byłem rozwalony i widzę różnicę, jak jestem totalnie czysty, bo mam porównanie połowę mojego życia, mniej więcej, tak, w wieku czterdziestu, przed czterdziestką skończyłem, no można powiedzieć, że połowę, bo średnio człowiek żyje osiemdziesiąt lat, więc połowę swojego życia rozjebałem wszystko, rozwaliłem, straciłem wszystko, nie było granicy ćpania, nie było granicy picia, nie było granicy imprez i różnego rodzaju ciągów. Jak się skończyła kasa, skończyło się zdrowie, wtedy dopiero zacząłem kończyć. I druga część życia, siedem lat na razie, i widzę już tą różnicę. Ja mogę Wam powiedzieć, jak to wyglądało, jak to i dzisiaj totalnie jestem za stuprocentową abstynencją. Zero alkoholu. Czyli myślę, że jeżeli bym miał wybór i rozumowanie takie jak teraz mam, to bym zaczął swoje życie i bym przez te pierwsze czterdzieści lat nigdy nie chciał, e, nigdy nie chciałbym zażywać substancji żadnych. Chciałbym żyć w totalnej abstynencji. Myślę, że efekty, szczęście, rodzina, e, pieniądze, kariera, zdrowie byłoby na totalnie na innym levelu i dzisiaj bym był kurwa koleś, że szok. Nie, że jestem na to wkurzony, ale promuję i tylko i wyłącznie promuję i namawiam Was i pokazuję Wam styl życia w totalnej abstynencji. Bo wtedy to ma sens. I teraz, ale jeżeli wiadomo, że jesteśmy w spo-, żyjemy w, w Polsce i w Polsce w całej, na całym świecie alkohol jest, narkotyki są i zawsze będą, więc warto by było wiedzieć dwie takie podstawowe rzeczy, nie będę mówił o wszystkich, ale dwie rzeczy, które są istotne, żeby rozpoznać osoby, osobę, która już zaczyna być uzależniona. Dlaczego jest bardzo ciężko osobie uzależnionej na to wpaść? Bo nie ma jeszcze takiego wpierdziel mentalnego, nie ma jeszcze dużo strat, nie ma jeszcze e, jakichś krzywd wyrządzonych przez swoje, przez używkę. Nie ma jeszcze bólu takiego aż bardzo widocznego, nie ma takiego cierpienia. Dlatego bardzo ciężko jest rozpoznać, kiedy jesteśmy uzależnieni, bo ta granica przejścia, jak my mamy, o może tutaj, tu jesteśmy nieuzależnieni i tu jest ta granica, tu już jesteśmy uzależnieni. Ona jest bardzo cienka. Jak już ją, ją, ją się przekroczy, to ty masz wrażenie, że dalej jesteś tu. Czyli już jesteśmy uzależnieni, my tego w ogóle nie widzimy, już jesteśmy na tej stronie mocy, a tak naprawdę myślimy, że jeszcze z nami wszystko w porządku. Nie mówimy o dzisiaj o osobach, które piją raz w roku. Są takie. Nie mówimy o osobach, które wypiją kieliszek wina i, i, i koniec, nie, bo one już nie chcą, albo nie, nie mają ochoty, nie lubią, źle się czują. Nie mówimy o tych. Nie mówimy też o osobach, które przekraczają granice i tu są grube ciągi. Rozpierducha, litr wody dziennie, też mamy takich, przyjeżdżają. E, e, amfetamina na maksa, wszystko rozpierdolił, wychudzony, zmarnowany, śpi w samochodach, są na, nie wiem, na destrukcji takiej, że po prostu prawie umierają. Y, detoksykacja, szpitale, różnego rodzaju. Nie mówimy o tych skrajnych sytuacjach, czyli rozpierdziel i grub, i, i, i bardzo mało, bardzo, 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 bardzo sporadycznie, że taka osoba mogłaby w ogóle totalnie żyć w abstynencji, ale e, na dzień dzisiejszy raz na jakiś czas, w jakieś urodzinki Sylwestra, jakąś lampkę szampana wypije. To nie o to chodzi. Mi chodzi o te taki drugi i trzeci, czyli nie pierwszy i czwarty, tylko drugi i trzeci jakby ten level. I ten drugi i trzeci level, czyli tu są osoby, tu są osoby, które są nieuzależnione i słuchajcie, i nawet spotkałem się ostatnio z moją, moją rodzinką i zauważyłem u nich właśnie te elementy, dlatego też dzisiaj nagrywam ten filmik, że oni są między pierwszym a drugim stopniem, czyli tutaj już prawie są uzależnieni, bo nie widzą siebie, bo ja nawet się nie pytałem, a oni mówią już, no ja tylko w weekendy piję, ja tylko wineczko do obiadu, ja, ja nie, drineczka sobie do smaczku, do smaczku, tak? I ja zauważyłem jedną rzecz, że oni dalej żyją w poczuciu tego nieuzależnienia, ale tam już jest uzależnienie lub może być uzależnienie, tego nie wiemy. I teraz, i teraz zastanówmy się, jakie mogą być czynniki. Ja opiszemy sobie najpierw ten pierwsze nieuzależnienie, a potem uzależnienie. Pamiętajcie, że to jest bardzo cienka granica. Jest prawie nierozpoznawalna, dlatego na pewno osoba, która jest uzależniona albo nieuzależniona, którą, tu, którą to dotyczy, będzie miała problem, żeby to rozpoznać. To może być osoba o, bliska bardziej. Zauważa, że coś już jest nie tak. Bardziej będzie osoba, która nas otacza, niż my, bo my już wchodzimy w mechanizmy uzależnienia, nie będziemy dzisiaj o nich rozmawiać, które powodują to, że nie widzimy tak naprawdę, jaki jest problem. Jest, dopiero go widzimy, jak dostajemy wpierdziel od życia. Wtedy, a, to ja się przyznaję, tak, idę na, idę na terapię, bo papiery rozwodowe są, nie? Albo kontrahenci z nami kończą współpracę, bo widzą, że coś jest nie tak. Nie odpisujemy na maile, budowlańcy nie robimy tego wszystkiego, nie robimy fachowo, ściemniamy, próbujemy kombinować i tak dalej, i tak dalej. Nie wchodźmy w to, więc osoby w tym elemencie, czyli przed tym uzależnieniem, to mogą być osoby z takimi cechami. Szukają wymówek do wymówek. Piątek, piątunio. Robili ostatnio jakieś badania. Mogą liczby się kształtować źle, plus minus, ale około dziewięć milionów ludzi jest tutaj w tym. Mają predyspozycję. dziewięć milionów ludzi w Polsce ma predyspozycję do tego, żeby być uzależnionym. Od alkoholu. Ja nie mówię o narkotykach, ja nie mówię o, o tabletach, o komórkach, ja nie mówię za zakupoholizm, e, zakupoholizm ponad milion, e, pracoholizm dwa i pół miliona ludzi w Polsce jest uzależniony. Ale o co tu chodzi w tym takim destrukcyjnym funkcjonowaniu? Piątek, piątunio, Karolinka ma urodziny, majów, maj, majówka, impreza e, Sylwestry. Eee, ja się dziwiłem kiedyś. Kiedyś się dziwiłem, jak ja wstawałem rano. Wstawałem. Wracałem do domu rano po imprezie z Sylwestra. Ja, ja patrzyłem, porypało tych ludzi? Oni biegają rano. Przecież Sylwester był. No jak można o, o siódmej, ósmej rano koleś, kurde, z, z babką sobie biega? Bo mają taki styl życia. Ja inspiruję was stylem życia. Racjonalnym funkcjonowaniem, zdrowym, takim radosnym, szczęśliwym, motywującym. O to tu chodzi w życiu, żeby szukać tego szczęścia, ale tylko na trzeźwo, bo uzależnienie nam to zabierze. Nie ufajcie mi, sprawdźcie i zapraszam do MyWaya. E, ogólnie mówiąc, te osoby, które szukają wymówek, szukają imprez, pretekstu, e, to są osoby, że mi się należy po ciężkiej pracy. Ja sobie drineczka tylko do smaczku robię. Ja nie mam problemu z alkoholem. To nie pij pół roku. Zauważ, zobacz, porównaj. Porównaj, co się będzie z tobą działo w życiu. Pij rok, tak jak zawsze, nie pij roku i zobacz, czy w ogóle jesteś w stanie nie pić roku. Co się zacznie dziać? A nie, ja nie muszę, to nie pij, ale ja chcę. No to o co chodzi, nie? Dlaczego chcesz? No przecież nie jesteś uzależniony, nie musisz tego robić. Nie daje ci to satysfakcji aż takiej. I teraz te osoby nieuzależnione, ale w tym niebezpiecznym levelu lub predyspozycjami do bycia uzależnionym, one będą już mówiły, że nie mają z tym problemu. Już będą mówiły, że wszystko jest w porządku. Ale trzeba sprawdzić i zwrócić uwagę na jedną rzecz.
Czy wszystkie weekendy są pod wpływem alkoholu? Przykład. Czy w tygodniu już zaczynamy pić alkohol? Nawet jedno piwo. Nie ma to dla naszego organizmu znaczenia, ponieważ nie chodzi o ilość substancji, którą wypijamy i bierzemy, tylko chodzi o to, że nasze życie się opiera na substancji, która jest niebezpieczna dla naszego zdrowia. Czyli takie nasze rozumowanie, funkcjonowanie, które powoduje to, że później te uzależnienie się rozwinie. Czyli czy jesteś w stanie przez najbliższe kilka, kilka weekendów spędzić się z rodziną bez alkoholu i być szczęśliwym? Czy jedziesz sobie po prostu gdzieś na, z rodzinką na jakiś wypadzik, e, jest plaża, teraz jest lato, możecie sobie sprawdzić, jest plaża, bierzesz dzieciaki i tak sobie chodzisz, mówisz, no, piwa bym się napił. A twoje dzieci obok kurwa są. Czy zwracasz na nie uwagę? Czy zwracasz uwagę na, ach, może wieczorem byśmy się napili? A czemu wieczorem nie pójdziesz z swoją małżonką na spacer, do dzieci pójdą spać, czy, czy coś, pójdziecie sobie na spacer, weźmiecie sobie kocyk na plaży i sobie posiedzicie i pogadacie. Czy jesteś w stanie takie coś zrobić? Czy da ci to tyle satysfakcji, tyle frajdy, tyle emocji pozytywnych, że nawet przez ten wieczór w piątek nie będziesz myślał o tym, żeby się napić? Czy będzie czegoś ci brakowało? Braku. Kochanie, może pójdę do żabki po wino. Już rozwalasz sytuację. To już jest uzależnienie. Potrzebujesz substancji, żeby zacząć być sobą. Potrzebujesz substancji, która spowoduje to, że się bardziej wyluzowujesz. Potrzebujesz substancji, która spowoduje to, że twoja gadka z twoją żoną, której kurczę blade obiecałeś miłość, wierność, szacunek, wszystko. Potrzebujesz substancji, żeby zacząć z nią rozmawiać. Czy nawet z drugiej strony ona potrzebuje substancji, żeby z tobą rozmawiać. No jak można... No słuchajcie, no jak można e, pić alkohol, bo nie jesteś w stanie rozmawiać z swoją partnerką życia? Bo na trzeźwo nie jest w stanie, nie jesteście w stanie nic powiedzieć. Nie jesteś, nie jesteście szczerzy sami z sobą, nie jesteście szczerzy do siebie. Nie potraficie rozmawiać o seksie, nie potraficie rozmawiać o problemach, nie potraficie rozmawiać o tym, co was gryzie, jak to powinno być. Wszystko to, co siedzi w nas. To wiadomo, że się napijemy i to będziemy żygać z tym. To już jest uzależnienie, już potrzebuję substancji, żeby zacząć być kimś. Potrzebuję substancji, żeby podnieść swoją wartość. Potrzebuję substancji, żeby się wyluzować. I to jest bardzo cienka granica. Bo jeszcze rok temu nie potrzebowałeś substancji, żeby coś zrobić. Teraz już potrzebujesz. To słuchaj, no ale jest, wakacje są, kochanie, więc może byśmy napili się. Okej, nawalicie się na drugi dzień. Zobaczcie, jeden dzień picia. Gruby.
Wasze dzieci są zestresowane prawdopodobnie, bo, bo są, jeszcze krzyczycie, bzykacie się, kłócicie się, cholera wie, bo to wszystko wycha- wychodzi z was. Na drugi dzień rano nie jesteście sobą, twoje dzieci chcą aktywnie funkcjonować, wychodzić, działać, gdzieś tam na jakieś skutery, idziesz z nimi różnego rodzaju, robisz jakieś akcje, ale nie jesteś sobą. Drugi dzień. To wieczorem musisz się już napić, chociaż nie jesteś niby uzależniony, żeby funkcjonować. To jest właśnie uzależnienie. Tylko jest tak małe do rozpoznawania, że często my tego nie widzimy. Jak to sprawdzić, czy jesteś uzależniony od substancji? Nie pij przez pół roku, rok. Ale ja nie chcę, ale ja nie potrafię rozmawiać. A, czyli alkohol daje ci e, taką moc, żebyś rozmawiać, tak? Tak. Okej. To czemu? A czemu ty nie potrafisz rozmawiać na trzeźwo? A no bo nie, nie, nie jestem wyluzowany. A czyli nie jest, a czemu nie jesteś wyluzowany? No bo ja się boję, że ktoś coś powie mi, a ja nie będę w stanie mu odpowiedzieć. A, czyli masz niską wartość. Tak. A, czyli pijesz alkohol, bo masz niską wartość. Yy, no tak. Czyli żeby zwiększyć wartość sobie, swoją, to pijesz alkohol, żeby poczuć się lepiej. Tak. To to jest uzależnienie. Sorry, ale to jest uzależnienie. Bierzemy substancję po to, żeby poczuć, zmienić swoje emocje, żeby zmienić wartość, żeby zmienić e, swoje podejście do ludzi, żeby poderwać dziewczynę, żeby co? To jest uzależnienie. Oszukujemy się. Jesteśmy fałszywi w stosunku do samego siebie. Nie jesteśmy szczerzy. Co powoduje to, jeżeli... I zobaczcie, jeżeli ty pijesz alkohol, na tym przykładzie zobaczmy, pijesz alkohol, żeby podnieść swoją wartość, żeby poderwać laski, lepiej tańczyć, funkcjonować i tak dalej, no to twój mózg co pamiętać będzie? No, że jak pijesz alkohol, to lepiej się czujesz. No to automatycznie będziesz zawsze chciał w każdych sytuacjach, gdzie do tego są możliwości, masz prawo, wakacje, nie wakacje, piątek, piątunio, sobota, sobotunio, niedziela przecież kurwa jest sportowa. Barcelona gra przecież, to ma, no ale to, to piwo jest tylko. Bo się lepiej poczujesz, a to do seksu ze swoją żoną, a to dla rozmowy, żeby było lepiej, a to tam i tak dalej, i tak dalej, jest tego mnóstwo. No to twój mózg automatycznie będzie dążył do tego, żeby tylko i wyłącznie być pod wpływem, żeby się lepiej czuć. Koniec, kropka. I to jest uzależnienie. I my funkcjonujemy. Są przedsiębiorcy, są milionerzy, którzy idą do pracy, funkcjonują, mają poukładane te biznesy w miarę dobrze, w taki sposób, że Nie muszą tak pracować. Posiedzą trzy cztery godziny dlatego, bo, żeby poszefować. Wracają do domu, im się należy. Bardzo dużo milionerów, osób, które są na wysokich stanowiskach, pije, żeby poczuć się lepiej, żeby doznać wartości. I to jest poniedziałek, wtorek, środa. Nieraz jeden dzień nie, nie, nie wypije. To już dwa dni nie wypije i mówi, jest okej, bo ja nie jestem uzależniony. Bo tylko osoby uzależnione muszą pić codziennie. Nie! Pijąc raz w tygodniu, możesz, jesteś uzależniony. Bo czekasz do piątku. W poniedziałek nie jesteś aktywny, wtorek nie jesteś aktywny, środa już środunia, swoje zrobisz i wywalisz, dobra, czwartek już kurwa, już dzwoni Stefan, piątek, słuchaj, jedziemy. Nie, gdzie, gdzie jest to życie normalne, funkcjonujące, takie wyjazdy, um, jakieś żeglarstwo. Ja, kurde, pamiętam siebie. Ja jeździłem na żaglówki, jeździłem na jakieś ten, nie byłem niby uzależniony, ale zawsze było to wszystko oparte na alkoholu czy narkotykach. Nawalić się. To jedziemy na, nad jeziorko, tak, co robimy? No to ryby będą wszystko, na kajaki, dobra. To ile bierzesz alkoholu, żeby starczyło? I to nie jest uzależnienie? Alkohol powinien być dodatkiem, jeżeli ktoś wybiera już zażywanie substancji, która jest narkotykiem, tak? I która jest rakotwórcza, bo ostatnie badania o tym powiedziały, i jest destrukcyjna, rozwala wszystko. I jak ktoś już wybrał, dobra, rób co chcesz. To jest twoje. Ale ja tam byłem, czterdzieści lat, no mniej, no bo wiadomo, szesnaście lat, piętnaście jak pierwszy raz się obudziłem, czyli trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć lat w substancjach, siedem lat bez. Mam porównanie, uczę ludzi, pokazuję. Ci, co mnie znają, to znają i wiedzą, jak ja byłem w tym mieście. Więc dwadzieścia pięć lat w ten sposób, siedem lat tak. To nikt te siedem lat nigdy mi nie zastąpi tych dwudziestu pięciu. Już w tych siedem lat zrobiłem więcej rzeczy, więcej wartości. Jestem dla samego siebie totalną, takim prawdziwym Krystianem, który jeszcze się odnajduje, jeszcze się szuka. To jest piękna przygoda trzeźwości, a nie kurwa latanie, bieganie, oszukiwanie się, że jest się uzale-, że jest się, yy, potrzebuje alkoholu do wyższej yy, samooceny, do lepszej gadki z kobietami, do, bo jestem, mam lepsze poczucie humoru, moje związki są lepsze, potrafię rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. Nie. To jest oszukiwanie siebie. To już jest uzależnienie. Pijąc raz w tygodniu możesz być uzależniony. Bo zawsze to jest w piątek, zawsze w sobotę, zawsze w weekend. A jak nie wypijesz dwa weekendy, trzy pod rząd, to jesteś nerwowy. Nawet nie widzisz tego, że jesteś nerwowy. Mamy chłopaka w ośrodku, słuchajcie, który pije piątek i w sobotę.
I jak go rozłożyliśmy, zobaczyliśmy, jak to funkcjonuje, to mówi: Krystian, by było wszystko w porządku, bo w piątki, soboty myślałem, że będę, że mogę sobie pić, ale co się okazało, że od poniedziałku do piątku i niedziela, to moja rodzina nie była w stanie ze mną wytrzymać. Moje dzieci podchodziły do, yy, tak opowiadam mi, że moje, moje dzieci podchodziły do mnie i mówię: tato, czy dzisiaj będziesz nerwowy? Czy ty będziesz dzisiaj na nas krzyczał? Czyli nie pijąc, on zmienia swój sposób myślenia, zachowania. Jest nerwowy, opryskliwy, wkurzający i tak dalej. Wiadomo, to jest inny level trochę uzależnienia, ale ty nie musisz codziennie być wkurzony. Ty, to wkurzenie, nerwowość, niepokój wewnętrzny, no to to jest, są głody spowodowane tym, że piłeś. I dlaczego ty co piątek, sobota musisz wypić? To jest uzależnienie. I tu jest problem, ponieważ między nieuzależnieniem a uzależnieniem jest cienka granica, która jest nierozpoznawalna. Bo nie ma strat finansowych, nie ma strat e, relacyjnych, nie ma strat zdrowotnych, nie, nie ma strat emocjonalnych, fizycznych, psychicznych, więc no ale sorry, ja, no jest wszystko okej. Dzisiaj mogę Wam śmiało powiedzieć, że osoby, które kończą u nas w ośrodku całą terapię i tą edukację i dalej kontynuują z nami w naszej społeczności funkcjonowanie, bo my jesteśmy społecznością, która chce żyć na trzeźwo i cieszyć się tym światem, to zauważyłem jedną rzecz. Wczoraj, wczoraj, wczoraj miałem grupę, słuchajcie, i jedna z osób mi powiedziała: Krystian, wiesz co, ale y, już trochę czasu jestem trzeźwa, y, i, ale zauważyłem jedną rzecz, że mam problem inny, już, zaczę- już zastopowałam, czyli już wie, jak działają, działają mechanizmy, wie co robić. Zakupoholizm, bo nagle choroba zaczęła przechodzić w zakupy. Zacząłem zamawiać różnych produktów i zauważyłam, że daje mi to ukojenie. Zaczynam się lepiej czuć, zaczynam lepiej rozmawiać, być bardziej szczęśliwa, lepiej funkcjonuję. Co to przypomina? Każdą substancję. I ona mówi: Krystian, i co? Mówię, od razu out, zastopowałam i daję sobie. Wiadomo, zakupy trzeba robić, ale daję sobie. Osoby uzależnione już od jakiejś substancji, to nasz mózg już jest uzależniony i to nieważne, czy to jest alkohol, czy narkotyki, czy to są zakupoholizm, czy to jest pracoholizm, czy to jest seksoholizm, czy innego rodzaju jakieś inne czynności, czy używki. Nasz mózg jest podatny na uzależnienia. I nad tym trzeba się skupić. Bardzo często jest tak, że przychodzą do nas osoby uzależnione od alkoholu i wychodzą, myślą, że mogą sobie palić. Mówimy, że nie, zapalą i wracają do nas. Krystian, no, miałeś rację. Bo co? Bo uruchomiło cały ten model, cały mechanizm, cały system uzależnienia, który spowodował tą samą końcówkę co zawsze. Destrukcja. I koniec. Więc Podsumowując, chciałem Wam powiedzieć, żebyście zwracali uwagę na ilość, kiedy, czy wy jesteście, musicie wypić, żeby się poczuć lepiej, że musicie wypić do seksu ze swoją żoną, bo nie jesteście, macie niską wartość i nie możecie się przy niej rozebrać. To nad tym trzeba bardziej pracować niż nad, nad, swoim, nad, nad tym, ile alkoholu kupić. Czy co piątek musicie wypić, czy sobotę, czy w tygodniu pijecie, czy jesteście w stanie zrezygnować z tego na jakieś kilka miesięcy i zobaczyć, wszystko jest w porządku. Czy jesteście nerwowi, bo możliwe, że zrezygnujecie, ale będziecie wkurzający, nerwowi, nic nie będzie wam wychodziło, będziecie opryskliwi i wkurzający wszystkich naokoło i siebie samego. Więc sprawdźcie, czy jesteście w stanie funkcjonować bez alkoholu i zobaczcie, jaki jesteście, jacy jesteście naprawdę. To jest fajne ćwiczenie, które spowoduje to, że może powiecie po jakimś czasie dzięki Krystian, bo dzięki Tobie zatrzymałem chorobę w odpowiednim momencie, lub powiesz dzięki Krystian, bo wiem, że jestem nieuzależniony, ale wiem, na co zwracać uwagę. I to jest najważniejsze, żebyście mieli tą wiedzę, żebyście wiedzieli, jak to funkcjonuje, jak to działa, jak z tym operować, bo to mi na dzień dzisiejszy też pomaga nie wchodzić w inne syfy i gówna, które są na świecie. I tego Wam bardzo serdecznie życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!